Witam, witam fani. Ogólnie zrobimy taki teścik na was. W tym sensie, kto jest prawdziwym fanem, a kto jest ciotą. Wszystko się rozstrzygnie. No i zobaczymy. Mam taką propozycję, jak, bo ciągle mówicie, piszecie, że jesteście fanami. No to się rozstrzygnie w trakcie tego, kto jest fanem, kto jest ciotą. Jutro akurat w południe pracuję do godziny czternastej w Łodzi, akurat po pracuję w Łodzi. Ciekawy jestem, który fan by podarował w prezencie dżokejkę. I zobaczymy, jak się rozstrzygnie, kto jest prawdziwym fanem, a kto jest ciotą, bo każdy pisze, że jesteście fanami, a jak coś robię propozycję, teścik, to już macie nas w dupie. No to się rozstrzygnie. Jak coś, pisać na Bonzo Tiger, co ma cztery tysiące lajków i zobaczymy, ile osób jest za nami. Taki teścik robimy na was. Nie ma tak kurwa w chuja granie z nami. Benz.